Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Michael, a to kolejny poradnik na naszym kanale. Tak jak widzicie w halloweenowym troszeczkę stylu, tak naprawdę piżamie, zaczynamy ten odcinek i powiem, że gramy dzisiaj Amumu. Będzie też on troszeczkę w przebraniu, bo jest to surprise party Amumu, więc akurat się poszczęściło, że na tym koncie mamy jakiegoś skina pierwszy raz. No i zagramy dzisiaj sobie tą postacią pod klasykę gatunku, tak jak zresztą to bywa w poradnikach. Zagramy sobie Sunfire'a, przedłużonego troszeczkę Stormailem. Widzimy, że tutaj jest też troszeczkę apeków, więc te resisty gdzieś tam także będą nam towarzyszyć. Więc w skrócie zapraszam do oglądania. Oczywiście zostawcie lajka, suba, podbicie i tym podobne sprawy. Przejdźmy standardowo do runek. Runki prezentują się następująco. Są dwa możliwe buildy na naszym Amumu. Pierwszy jest pod Conquerora, którego banalnie wystakowujemy na przeciwnikach. Po buffach, z tego co pamiętam, w sezonie jedenastym Amumu zyskał nowe życie właśnie z tą runką. Stał się takim bardzo agresywnym tankiem, jakkolwiek to zabrzmi. I banalnie potrafił dominować każdego na trzecim poziomie, zwłaszcza po chyba reworku, z tego co pamiętam, umiejętności Q. No i dalej mamy Triumph, mamy również Legends Haste'a. Kolejna runka, jest to ciekawe, bo bra-, bierzemy Last Standa, nie klasycznego Coup de Grace'a, tylko Last Standa, żeby przeciwników na low, y, tak jakby, no nie one-shotować, tylko mieć o wiele większy damage na przeciwnika, którzy posiadają mniej niż sześćdziesiąt procent zdrowia. To jest idealne rozwiązanie dla tego typu postaci, bo czasami mamy problem z zakończeniem naszego combo i to jest jakby taki dodatek do właśnie damage'a, w konsekwencji przeciwnik raczej to będzie po prostu padał. Natomiast drugie runki jest to dominacja. Alternatywnie ludzie na Amumu wybierają te zielone pod tanka, natomiast ja preferuję bardziej agresywnego Amumu, który ma Ultimate Huntera. Im szybciej posiadamy tego ulta, tym lepiej, dlatego pod tego ulta de facto gramy teraz. Natomiast druga runka Cheap Shot dostarcza bonusowy damage przeciwnikom, gdy się między innymi z nimi wymieniamy obrażeniami. Alternatywne runy, jakie najczęściej na Amumu i nawet na poprzednich poradnikach mogliście u mnie zobaczyć, to Amumu pod Aftershocka, tyle że tamten poradnik był także przez sprzed kilku lat, dlatego też warto to zaktualizować. To wydaje się, że Conqueror jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. I wejdziemy sobie od razu tutaj na ganka. Raczej mi się wydaje, że tutaj on będzie fullinował. Całe szczęście udało się w ostatecznie, ostatniej chwili dosłownie uratować naszego przyjaciela.
Niestety wydaje mi się, że tego żuka stracimy, no, zwłaszcza że Akali tutaj gdzieś będzie pomagała temu, a Mordekaiser mnie przy okazji zamknie. Lepiej to odpuścić niż ryzykować, mamy co prawda First Blooda i raczej będziemy pędzić od razu na dolnego żuka, także dosyć fajnie zaczęliśmy ten meczyk. Przy okazji można też złożyć sobie, jeżeli oczywiście nas stać, Dark Seala za te trzysta pięćdziesiąt złota. Niewielkie co prawda to są buffy na A P oraz H P, natomiast w dużej mierze kiedy gramy i mamy gdzieś tam te asysty, wiecie, fragi, tak jak to ma miejsce teraz, item za trzysta pięćdziesiąt może nam dostarczyć aż tych A P chyba z czterdzieści tak łącznie, więc za trzysta pięćdziesiąt taka inwestycja dla tanka jest bardzo, ale to bardzo dobra. Ale to jak wiecie, oczywiście macie perfekcyjne K D A, wiecie, że nikt was nie powstrzyma. To jest dobre rozwiązanie, w które chyba zainwestuję w tym meczu. Tylko musimy na początku poczekać do ulta. Natomiast jak nic się nie dzieje w trakcie rozgrywki, wydaje mi się, że nie ma sensu po prostu na siłę szukać ganków, a Amumu jest taką postacią, która no, główne skrzypce gra właśnie po ultimate'cie. Także jeżeli nic się nie dzieje na mapie, po prostu starajcie się farmić, budować tą przewagę, by mieć ulta na kluczowe obiektywy, jak na przykład smok. Jest to także genialna postać do kierowania gierek samemu, bo to się wydaje niby, wiecie, tank w przestrzeni lat Amumu stał się bardziej agresywną postacią, która uwielbia się bić z nawet najbardziej agresywnymi przeciwnikami, jak Diana, właśnie taka Briar. Nie jest nikt nas w stanie ubić, a my ze spokojem możemy każdego kajtować. Nawet na tanki sobie świetnie poradzimy, bo jest to, przypominam, postać, która też bazuje troszeczkę na procentach. Ale za chwilkę o tym powiemy bardziej szczegółowo. Teraz póki co wejdziemy sobie na ganka po raz drugi, bo Mordekaiser się nie nauczył, jak to wygląda z naszej perspektywy, więc spróbujemy go sobie, chciałem powiedzieć, spokojnie zabić, ale Garen nam całe szczęście pomógł, także spróbujemy to na szybkości odpuszować. Zyskaliśmy, tak jak widzicie, asystkę. Nie wiem, czy tutaj Briar akurat realizuje tego smoka. Widzę, że gdzieś się tutaj kręci. Złożymy sobie Dark Seala wcześniej wspomnianego i pędzimy od razu na tego smoka, bo kto wie, może ona teraz to realizuje. Pierwsze staki, jak widzicie, już mamy aktywne, przez to nasz ult będzie nieco szybciej. Przy okazji chyba możemy sobie zgarnąć Blue Buffa, będziemy mieli szósty poziom i polecimy od razu na tego smoka. Chyba że zrobimy taki myk, że sprawdzimy, czy tego smoka realizują. Dokładnie tak. Spróbujemy zrobić tu jakąkolwiek presję.
I spróbujemy to zabrać, tak? Bo to w sumie teraz jest walka smite'ów. I udało się to na nasze konto zdobyć. I przy okazji jeszcze ulta się udało zyskać. Nie musiałem chyba co prawda flashować, ale wiecie co, lepiej sflashować i mieć fraga. Flash jest po to, żeby gonić przeciwnika, tak, a nie, że w tym momencie używamy flasha do ucieczki. No, Ezreal tutaj niestety przeżyć przeżyje. Ja mam dopiero Q za trzy sekundy. Chociaż jakby mi ta Katarina pomogła, to byłoby fajnie, nie? <laughs> Pytanie, czy właśnie... Tak. Myślałem, że mnie właśnie nie uratują. Dobra, przejdźmy od razu do umiejętności, bo też mi się wydaje, że na to jest idealny teraz moment. Pasywka powoduje to, że nadajemy efekt klątwy, kogokolwiek uderzymy. Przy przeciwnikach jest to swego rodzaju takie kółeczko, które widzicie. Na tym skinie jest idealnie podkreślone, bo jest ono różowe. Także od razu wtedy mamy pewność i wiemy, kto ma tą klątwę, kto tego nie ma. I z tego, co mnie pamięć nie myli, tak dokładnie, jest to procentówka, czyli osoby, postacie, obiektywy, ktokolwiek praktycznie zostanie przez nas uderzony z tą główką taką charakterystyczną, to dostaje później dziesięć procent true damage'a. Genialna rzecz, która kontruje tanki czy jakiekolwiek postacie oparte na zdrowiu. Umiejętność Q, zwyczajny bandaż, hitujemy pierwszą jednostkę. Jeżeli kogokolwiek trafimy, to od razu nasza postać się do niego przyciąga i natychmiastowo go ogłusza. Po reworku Amumu i mamy drugą bardzo szybko, jeżeli mamy dwa staki, bo teraz widzicie, mamy dwanaście i pół sekundy redukcji, natomiast po kolejnym nastakowaniu się tego Q mamy je po trzech sekundach, co właśnie bardzo jest dobre do ganków, wyłapanek i tym podobnych spraw. Ale póki co to sobie spokojnie podejdziemy do przeciwnika. Jezus, chciałem powiedzieć, że ten, ten ziomeczek jest trudny, ale Turret nam zdecydowanie pomógł w realizacji tego ganka. Umiejętność W, procentówka. Kiedyś na co niektórych poradnikach polecałem wam to maksować jako pierwsze, bo im więcej maksujemy tą umiejętność, tym bardziej bijemy procentowo naszego przeciwnika. W skrócie, genialna rzecz, jeżeli bierzemy sobie jakieś... Ona mi to zesmajtuje, shit. Genialna rzecz, jeżeli sobie podejmujemy jakiegoś smoka na czwartym, a piątym poziomie, to to jest najlepsza możliwa rzecz, bo podchodzimy do takiego smoka z Sunfire'em i praktycznie z innymi rzeczami, możemy obok niego stać i on się sam o nas zabija. Zresztą to pewnie wam pokażę na podstawie Barona czy jakichś innych tego, tego typu obiektywach.
Kupujemy sobie Sunfire'a. Wydaje mi się, że tutaj można się poczuć, możemy sobie złożyć pancerniaki i to chyba będzie cały komplet, jaki będziemy mieli przeznaczony na adeki, bo tutaj troszeczkę te postacie, no jakkolwiek to zabrzmi, będą silniejsze w późnym etapie, więc chyba myślę, że teraz zainwestujemy sobie w Resista, czyli Kaenika. No i dobra, umiejętność E to jest zwyczajne takie, nie wiem jak to nazwać, machnięcie, uderzenie. No tak jakby dziwnie ten Amumu tak robi na ekranie, zadaje to obrażenia obszarowe w tym całym obszarze. No i tyle. Plus jest jeszcze taki, że to jest też ciekawy efekt, tylko nie wiem gdzie, gdzie się ci wszyscy zapodziali. Jest to też taki ciekawy efekt, że jeżeli bijemy kogokolwiek i on uderza nas, a my mamy E na cooldownie, to tak jak widzicie cooldown nam od razu momentalnie się skraca. O te chyba dokładnie pół, pół sekundy. Teraz na wymaksowanym widzicie jest to zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Genialna rzecz do czyszczenia raptorów, do czyszczenia sporych fal. Poniekąd też dlatego czasami Amumu jest grany pod właśnie bycie takim lanerem, ale o tym dopowiemy za moment i ja niestety tutaj umrę. No i tak jak widzicie, to E bardzo, ale to bardzo szybko się skraca, kiedy czyścimy raptory czy golemy. Dlatego też Amumu możecie zaczynać z obu stron. Nie musicie koniecznie zaczynać od strony niebieskiej, jak miało to miejsce w tym me- meczu. Po prostu Amumu radzi sobie doskonale. Zresztą z dzisiejszymi regeneracjami i dzięki tym itemom na dżunglę po prostu Amumu może cały czas stać obok przeciwników, cały czas ich połkować i cały czas mieć przy okazji regenerację, resety i tak dalej, i tak dalej. Dobra, pan Mordekaiser co prawda już jest troszeczkę silniejszy pod tym względem, ale nie zmienia to jednak faktu, że da się go porobić. Zresztą na ganku, tak jak widzicie, a niestety ja już padnę od tego. O, i o dziwo Mordekaiser przeżył. No cóż, jak widać moja drużyna nie jest aż tak silna, jak mogłoby się wydawać. Natomiast nie mam kompletnie pojęcia, czemu Garen... No właśnie, <laughs> chciałem powiedzieć, czemu Garen nie fleszuje i nie naciska ultimate'a, ale widzę, że mu się ta kropka dopiero co zresetowała. Także idziemy dalej. Mamy ultimate'a, który stunuje. Kiedyś ciekawostka, ta umiejętność zatrzymywała wrogów, przez co mogli używać swoje bariery, zonie i tym podobne. Każdy myślał zazwyczaj, że to jest stun, natomiast po latach dopiero ten stun został wprowadzony na tą umiejętność i w tym obszarze ktokolwiek jest obok Amumu, no to od razu otrzymuje ogłuszenie na te półtorej sekundy. Genialna rzecz do rozpoczynania jakiejkolwiek walki. Przykładowo jesteśmy obok takiej Luxany, wyskakujemy, od razu ją stunujemy, tak jak widzicie. No tylko jeżeli trafiłbym drugi raz Q, no to raczej bym mógł spokojnie powiedzieć, że zabiliśmy przeciwnika.
Jednakże teraz musimy powalczyć o ulepszony efekt tego obuwia, więc ja się skuszę na realizację tego, tego Heralda i zobaczcie, ta statystyka, ta na niebiesko, pokazuje, ile dokładnie zadaje temu Heraldowi, praktycznie teraz nic nie robiąc. To jest właśnie magia tego W, że za praktycznie stanie w miejscu zadaliśmy już mu ponad dwa tysiące obrażeń. Wiadomo, że tam drobnostki dodaje jeszcze Sunfire, nie mówię, że nie. Jednakże za samo stanie przy kampie zadać mu trzy tysiące damage'a, no to jest serio dobry wynik. Przy, przypominam, niezmaksowanej kompletnie umiejętności, tylko wybranej na pierwszych poziomach. No ale w trójkę to już go raczej porobimy, nie? W trójkę go to już raczej porobimy. I myślę, że na tą Akalkę też moglibyśmy się już szybko bić. Właśnie, żeby tą Katarinę przy okazji uratować i odzyskiwać oczywiście nasze staki, bo teraz dosyć sporo ich utraciliśmy przez te dwie głupie wywałki i widzicie, nasza inwestycja poszła się rypać. No i dopiero teraz wycofam do bazy, chociaż jeszcze nie, nie wycofam do bazy. Bo tu przeciwnik widzę, że jest sflankowany, to ja wskoczę od razu i poniekąd tu dobiję jednostkę za drugą. Odpalimy se Heralda, bo i tak nie mamy co z nim robić. To zniszczymy turet na midzie i pójdziemy może dopiero wtedy do bazy. Ciekawostka na temat Amumu jest to odnośnie jego Q, że my kiedyś lecieliśmy do celu, którego hitowaliśmy tak jakby od razu tam, gdzie się znajdował. Teraz jest tak, że jeżeli byśmy wykorzystali tą umiejętność Q na na przykład, nie wiem, Sionie, postaci, która złapała latarnię Thresha, to my ciągle byśmy lecieli do przeciwnika do momentu, aż nie dolecimy. Kiedyś takiej synergii, strategii na tej umiejętności po prostu nie było. Oczywiście tą umiejętnością też radzę przenikać, uciekać przez ściany, czyli jeżeli załóżmy ktoś by nas gonił po tej linii, używamy Q do żaby i w ten sposób nie musimy wykorzystywać flesza, a możemy uciec łatwo z miejsca zdarzenia. Też warto w lejcie takim Amumu kampić się w niektórych krzakach, oczekiwać po prostu na dalszy bieg wydarzeń. W tym przypadku jest tutaj załóżmy Ezreal. No może Ezreal nie, bo widzę, że jeszcze Lux nadchodzi. Natomiast jak jest sobie sam Ezreal, to po prostu skampić gościa, próbować na nim odpalić full combo. I jak widzicie, sam siebie Amumu bez żadnych itemów potrafić takiego, no nazwijmy to nafidowanego Ezreala pokonać. I wycofamy się od razu do bazy, żeby tutaj nie tracić czasu. Kupimy sobie jedną rzecz. Teraz możemy kupić co nieco naszych ulepszeń, czyli kupimy sobie Thornmaila.
I tu na przemianie będę składał raz pod resisty, raz pod armory itemy, bo wydaje się, że ta Briar z Ezrealem powoli do tej gry wracają, ale już ubezpieczyliśmy się względem Akali, a także Lux czy Mordekaisera właśnie tym Kaenikiem. Alternatywnie można złożyć sobie na przykład Abyssal Maska, też fajny item. Można złożyć Spirit Visage, też bardzo ciekawa strategia. Po prostu chodzi o to, żeby naprzemiennie mieć trochę resista, trochę H P, później trochę armorów, też trochę H P. Natomiast jest jeszcze inny rodzaj Amumu, czyli ten, który gra pod full, totalnie full walnięcie, gra full A P i tutaj nie składa na przykład Sunfire'a, by palić przeciwnika, tylko pali go w zupełnie inny sposób, składając między innymi Liandrę, która też ma procentówki, też ma fajny magic damage, jednakże my w to nie inwestujemy w tym spotkaniu, bo po to w sumie, po pierwsze, a po drugie i tak posiadamy dosyć sporo damage'a, palenie i Dark Seala, którego nawet potencjalnie byśmy mogli, y, wymaksować i ulepszyć aż do Mejajki. Nie będziemy tutaj zawistni. Też widzę, że przeciwnicy próbują się ze mną bić, no to pokażemy im prawdziwego skilla w stosunku do Amumu. No i tu już muszę niestety przefleszować, o kurde, <laughs> chciałem powiedzieć przefleszować, żeby przeżyć, ale jak widzicie, wszyscy na mnie kitrają. No widzimy, że tutaj Briar dostała pierwszego fraga w meczu. Jakkolwiek to zabrzmi, jest to dla nas na plus, bo zamiast oddawać z osiemdziesiąt golda znowu będzie miała reset. I szczerze trzeba już biegać wokół drużyny, szukać właśnie walk drużynowych, bo przede wszystkim Amumu jest z tego znany, że jak naciśniemy R-kę, to też liczy na to, że drużyna go wesprze. W tym przypadku przyjdziemy tutaj. Możliwe, że uda się tego Ezreala na samym końcu złapać. No i co? Czy Akalka jest tutaj targetem? No chyba jest głównym targetem. Tak mi się wydaje. Mordekaisera też dobijemy. I polecimy od razu w Atakana. Jak wszyscy nie żyją, to czemu by odpuszczać taki temat? I tu po raz kolejny pokazuję wam ulepszone tym razem W. Praktycznie stoimy w miejscu i ta niebieska statystyka pokazuje, do czego jesteśmy zdolni. Mówię, wolę full, full tanka grać, bo przeciwnicy się przeze mnie nie wbiją, nie przebiją, a i tak przy okazji mogę mieć fantastycznie duży damage na samym końcu gry. Pytanie, czy ja go złapię? Złapać go chyba nie złapię. Akali też się niestety nie udało. Została co prawda slowka, to już chyba ktoś tam, no właśnie, powinien dobić. Widzę, że Briar jest na plecach z Mordekaiserem, ale nie powinniśmy się tym przejmować. No co prawda nie zdążyliśmy uratować naszego carry. Nie wiem, czy jest sens, żebyśmy tutaj tak stali.
No ale dobra, żeśmy ochronili naszą Kajsę. Złapaliśmy Ezreala. Myślę, że też dlatego właśnie ze względu na to Q bardzo często od, od czasu do czasu zdołało się spotkać Amumu na saporcie. Była przez chwilę taka meta, która dominowała, bo właśnie Amumu był takim innym Nautilusem, innym Threshem, który za wszelką cenę chciał inicjować walkę i grać agresywnie. Dlatego też Amumu był swego rodzaju supportem, ale niestety po nerfach yy, chyba cooldownów został no unicestwiony trochę. Dlatego też jak zdarzy się od czasu do czasu zobaczyć Amumu na supporcie, to nie uznawajcie tego w Champion Seleccie jako troll pick, bo też coś takiego kiedyś było. Po prostu. Kiedyś coś takiego było. Dobra, widzę, że Briar jest totalnie napalona na fraga. Ja wam szczerze powiem, że mam to totalnie gdzieś. Ja się mogę nawet poświęcić za to, ale kosztem tego, że mam po raz kolejny kolejnego fantastycznego smoka. Dla mnie jest to jak najbardziej worth. I widzę, że w ogóle Morgana stała się killerem, jeśli chodzi o ten meczyk. Natomiast tutaj, jak widzicie, też trochę podobijamy. No i co, pojedynek dwa na jeden. Ale z drugiej strony nie wiem, kogo tutaj fokusować. Chyba na początku skupimy się na Luxance. Ja też mam flesza, byku. Więc zrobimy coś takiego. Porobimy ziomeczka. Co prawda ja już nie jestem w stanie tutaj więcej podziałać. Natomiast chyba uda mi się jeszcze to przeżyć. Dzięki, Garen, za pomoc. Like. Proszę o lajka dla Garena. Proszę o komentarz Garen. To będę wiedział od razu, do którego momentu oglądacie ten materiał. No i co, w dużej mierze powinniśmy za chwilę kończyć tą gierkę, bo z taką, z taką sytuacją, z takimi możliwościami, z takim buildem już powiedziałbym, że Amumu preferuje koniec. Jakby ja wiem, co powiecie. To jest tank, który uwielbia grać do samego końca. Im dalej w las, tym lepiej, bo jest silniejszy. Natomiast y, Amumu jako fighter, Amumu jako postać, która lubi się nawalać non-stop z przeciwnikami, no lubi taki koniec w okolicach dwudziestej ósmej, trzydziestej drugiej minuty. Później jest troszeczkę ciężej. Dlaczego? Bo przeciwnicy po pierwsze mają Zonię, jakieś Banshee. Jeżeli ktokolwiek pomyśli, no to złoży Q S S-a czy Mikaela i ochroni y, swojego A D carry od właśnie pierwszego stuna, drugiego stuna. Dlatego czas troszeczkę niesie korzyści dla naszej postaci, ale jednocześnie nie korzyści, bo my więcej bić niestety i tankować nie będziemy mogli, a z kolei przeciwnicy gdzieś tam w oddali już te itemy defensywne będą posiadać i nasza R K po prostu będzie mniej troszeczkę korzystniejsza.
No i dobra, wycofamy się do bazy, kupimy sobie w tym przypadku Jak'Sho. Dlaczego Jak'Sho? Odpowiedź jest banalna. Po pierwsze mamy Resista i Armora. Dwie najbardziej kluczowe statystyki, które są nam potrzebne w tym meczu. H P to już jest taki dodatek. Jak widzicie, przeciwnicy nie są w stanie we dwójkę, a czasem nawet i trójkę przez nas się przebić. A co dopiero, gdy mamy jeszcze takie bonusy i jeszcze ostatni slot. No bo zaraz tego Darkseeda jednak sprzedamy, tylko po to, żeby sobie złożyć, złożyć troszeczkę lepszy item pod tanka. Najpierw przejdziemy do Briar. Teraz myślę, weźmiemy sobie Lux. Raczej Erki używać nie ma sensu. O, dzięki, że mnie przyciągnąłeś. Raczej Erki nie ma sensu używać na jeden target. No faktycznie, jeżeli jest to totalnie taki mega, mega, mega późny late game, to można jeszcze polemizować. Ale tak w domyśle staramy się to trzymać na ostatnie po prostu chwile. Dzięki temu przeciwnicy mają zdecydowanie trudniej. A my możemy sobie spokojnie się zresetować, odpocząć, czy nawet i przepuszować bota, by zdobyć inhibitor numer trzy. Powiem w domyśle, że strasznie ciężko przepuszować czy odpuszować już aż trzy mm, zniszczone inhibitory. Przeciwnicy muszą być zmuszeni do albo takiej akcji full in, albo kompletnie do poddania gierki w tym przypadku. Zwłaszcza kiedy już przeciwnicy nie posiadają akalki, to też jest im nieco trudniej. No niby odpaliliśmy ulta na jeden target, ale z drugiej strony stracili kluczowe ogniwo w fajcie. W konsekwencji też no już nie ma kto im tego defować. Już nie ma kto im tego po prostu defować. I Katarina prawie zdobyła pentakilla. Niemniej jednak wydaje mi się, że coś tam jej sksuliśmy. No i na sam koniec zdobędziemy kolejną asystę i ze statystykami jedenaście trzy dwadzieścia cztery kończymy to spotkanie. Zrobiliśmy najwięcej damage'a w grze, mimo to, iż byliśmy totalnym tankiem. No i po drugie wytankowaliśmy dosyć sporo damage'a, bo byliśmy rzecz jasna tankiem, tak? Więc jeżeli te dwie, dwa elementy ze sobą współgrają, czyli damage to champions oraz damage taken, to na pewno spełniliście swoje zadanie w meczu. Piszcie śmiało w komentarzach, jaką chcecie postać kolejnym razem, zostawcie lajka, zostawcie suba i dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego, bye!